Siema, do wygrania te piękne skiny. Jedyne co trzeba zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać nick z Discorda, po czym wejść na stronę G cztery Skins i użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia go na mojego Discorda. Powodzenia. Witam, witam serdecznie w nowym odcinku ze strony G cztery Skins. Widzowie, na starcie tego odcinka przypominam, używajcie kodu Szymonekk, który daje wam plus pięć procent do każdego depozytu oraz darmową skrzynkę na start, czyli Mintplex za złoty sześćdziesiąt. I możecie sobie dropnąć oczywiście taka, bądź ja mam nadzieję, że wam da lepiej, mi dało takie coś. Oczywiście strona jest tu dla osób pełnoletnich, przypominam. Dzisiaj kontynuacja zakładki sale, zobaczymy co nam da. Dzisiaj skrzynka robo, bardzo fajna skrzynka, sześćdziesiąt złotych. No jak mówiłem w niedoszłym odcinku, to są skrzynki dwadzieścia cztery złote, skrzynka kosztuje tyle, no prawie, prawie połowa, oczywiście sześć złotych, sześć tam, wiecie, pięć, te sprawy. Prawie profit, tak, prawie profit, jest git. Ej, profit, połowa, co ja w ogóle mówię. Jest w miarę git, najlepszy skin. Oczywiście Gucci dziewięćset pięćdziesiąt złotych, bardzo ładny gut swoją drogą. Kałaszek dziewięćset, mała różnica cenowa, pięć czterdzieści powiedzmy, dziewięć złotych. Tutaj kolejna kosa, znowu, tak szczerze, pięćdziesiąt pięć złotych i znowu. Ej, fajne, fajne, podoba mi się ten robot. Ten robot jest naprawdę fajny. Zobaczymy, jak sobie daje defaultowo. Wiadomo, na bitwach lepiej się wykaże. Także miejmy nadzieję, że coś rzuci. Trzydzieści trzy. Lecimy dwie skrzynki, sto dwadzieścia. I miejmy nadzieję, że coś sobie rzuci. sto dwadzieścia złotych. Okej, okej. Na zero. Jeszcze raz. Jeszcze raz sobie otwórzmy. Stój, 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 stój. Nie taki fejdziki. Panowie. sto... Ej, robo jest niesamowity, nie? Ja mówię, że to jest połowa jakaś, że to w ogóle to, to coś, nie? Że bitwy bardziej. Człowieku, trzysta złotych. W tym momencie. trzy. sto osiemdziesiąt złotych. Dobra, jak tak ma dawać, to dawaj. O, stój, stój, stój. Ajajajaj, tu mam pięćdziesiąt. Widzisz, troszkę gorzej, stówka minus, ale nie ma tragedii. Dalej to jest ponad połowa. Cyk. Kurde, pieczone, no. Ciężko, cztery. dwieście czterdzieści złotych, miejmy nadzieję. Kurde, nie wiem, jeden famas. Okej, ej, dwieście. Nie ma tragedii. Jeszcze raz. I zobaczmy, co nam da. Uuu. Kosa, ale ten Galil, ile on kosztuje? Na pewno Digiel, M K. No i mamy profit. dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, fajny profit. Ej, fajnie ten robot daje, defaultowo. Fajnie daje. Fajnie daje, lepsze niż ta ostatnia skrzynka na pewno. Oj, kurde, ale chociaż to też nie jest takie tanie. siedem dych, pięć? dwadzieścia siedem, bo to field tested, okej. dwieście osiemnaście, no jest to leciutki minus, ale jeszcze raz.
Kałach. Nie, nie, nie. To niestety nie jest to. Spróbujmy sobie Fasmo. trzysta złotych, może z Fasmodem. Good. Nie wierzę, tak blisko. sto czterdzieści jeden, jeszcze raz. Jak blisko, M P dziewięć, kurczę pieczone, szkoda, sto osiemdziesiąt pięć, ale fajnie daje, fajnie daje ten robo. Nie, nie można powiedzieć, że jakoś źle i nie dał, że nie dał, tak? Tutaj kolejne sto siedemdziesiąt, okej, jeszcze raz. Daję AUGA, A W P, dwa razy A W P, sto dwanaście, trzy, walimy trzy, sto osiemdziesiąt poszło, okej. sto piętnaście, jeszcze raz. Ko- Ja myślałem kosa, nie? sto dwadzieścia, szkoda. Dwie, sto dwadzieścia teraz kosztuje dwie skrzynki, nie ma profitu na pewno. Oj, stuwa, sto dziewięć, prawie profit. Ile ten... Co tyle kosztuje? Ładnie da osiemdziesiąt. Ten Glock tyle kosztuje? O, profit na sto procent. dwieście. Ej, Robo jest naprawdę dziwna skrzynka, nie? No patrz, raz da takie coś, a raz da takie coś. Naprawdę fajna. Dziwna, dziwna taka fajna skrzynka, nie? Dziwnie fajna skrzynka, sześćdziesiąt, no jak widzicie, coś tam daje, uważam, że defaultowo fajnie daje. Mnie jeszcze ciekawi, ile kosztuje ten Glock. Nie mogę go coś na tu. osiemdziesiąt pięć Factory New. Okej. Czyli fajny dropping na pewno. Zobaczymy sobie na bitwach, jak on oddaje. Piszmy sobie robo. I dodajmy sobie tak z szesnaście. szesnaście skrzynek, prawie tysiąc złotych, to nie ma żartów. Na czterech. Walniemy na czterech. Żeby profit był naprawdę solidny. Miejmy nadzieję, że da jakiegoś fajnego bota. Żeby nie był Arnolda. Aha, no, mhm, no, mm, dzięki, no, siema. Witam, witam, fajnie, że się pojawiłeś. Fajnie, że się pojawiłeś. No i uwaga, kolejne. A, A W P, no i to... No i właśnie to jest Arnold, nie? No, mhm, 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 się, oho, oho, oho. No i właśnie to jest Arnold, nie? No i to jest cały Arnold. O, kałaszek, no. Klasik, nie? Klasik. Nienawidzę tego bota, nie? No to jest niesamowite, jak on mnie okrada, nie? Na każdej battle. No i znowu osiem pięć. Teraz my dziewięć jeden. Ej, fajnie ten robo daje. Naprawdę, tysiąc złotych battla. No szczerze, no tutaj dwa koła minimum. No dwa koła minimum. Dwa koła minimum. I chyba tak będzie. dwadzieścia siedem. Fajno, fajno, fajno. Teraz dla nas. Oj, tutaj będzie drogo. Oj, tu sto pięć. Kurde, no Arnold mocno leci. No i znowu sto pięć. No nie wiecie, jeszcze rep. Okej. Myślałem, że większa różnica. Battle Field Tested. A tu no dosłownie dziesięć złotych. osiemdziesiąt dla nas. Fajnie, nadrabiamy. Powoli, powoli. Oho. U, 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 joj, joj, joj. Nie wiem, kto wygrywa szczerze. Ciężko jest nadrobić. Ciężko jest nadrobić, nie? Każdy coś dropi i to naprawdę nie są złe itemy. Każdy coś dropi, nie? Dosłownie. Kolejne. Oj, chyba nasz koniec nadszedł. dwieście złotych.
Dlaczego? Dlaczego w takich okolicznościach? Dlaczego w takich okolicznościach? dwieście złotych. Trzy skrzynki do końca. Miejmy nadzieję. Prosimy, no daj coś. Nie bądź. No i comeback. Kolejny bot. No i on wygrywa. I teraz dla nas, proszę. Kosa, good. Kurde, nie wiem, czy ten good nam wystarczy. Nie. Przegrywamy, gratulacje dla bota. Ej. On dropnął item za pięćset i on miał taką, no można powiedzieć małą przewagę, no ale patrzcie to, bitwa tyle, myją się, no piękna bitwa, cztery koła, cztery koła prawie że. Bardzo piękna bitwa, bardzo fajna skrzynka, naprawdę, jeśli ktoś ma duży, yy, duży balans i nie wie co, spróbuj, naprawdę spróbuj. Ja dziękuję za obejrzenie do końca, pisz swoją opinię o tej skrzynce w komentarzu. Powodzenia, napisz komentarz, aby wygrać kosę i nie tylko. Pozdro!